Weź.
Babka, kurwa, nie przesadzaj.
Może chipsa.
O, Maryniu.
Przechuje są z nich, ty. Jedzę, kurwa, patrz, co tam mówi.
Gdzie tutaj, wtedy stoimy.
Ty, widziałeś kiedyś taki przechuj? W telewizji nawet takich nie ma.
No gdzie, chłopie, kurwa?
Ja to może być w telewizji.
To jest show na żywo.
Ale to będzie na internecie.
Co?
To będzie na internecie?
Może być. Ej! Zatrzymcie tamtych, bo się wpieprzają! Niemiec! Zatrzym tamtych, bo się wpierdalają!
A za to nim punktów karnych nie dają na prawo jazdy, to można. Grzesiu, tak w Krakowie szli przez...
Sławek, zatrzymaj drogę, bo ludzie idą na drugą stronę! Pieronem! To jaja, nie?
Ale busa nie widać.
Chłopie, się pierdolą. Nie ma miejsca, Sławek mówi.
Może chipsa?
Zawróć się, nie ma miejsca. <laughs> Słyszałeś, co powiedział? Nie ma miejsca, zawracać. Ale czego? Pieronem.
Pierunem.
Bo bus jedzie, wiesz? Pa, jak zepsuł. Sławek! Nie puszczaj więcej, bo bus jedzie! No dzwońcie, żeby jechał lewym.
A, lask,
Tak, patrz, co teraz będzie.
No, kurwa, cyrk na kurwa.
Na miedzę! Niemiec na miedzę!
Jedź.
Niemiec na miedzę poszedł!
Patrz na Niemca. Teraz już nikt nie przejedzie.
Sławek sam to nie, ale z Niemcem.
Ej, z nimi tak jest zawsze.
Przechuje, pa.
Do chuja. A kur...
A powiem ci, ktoś w końcu, kurwa, im wpierdoli. Młody, siądź se, bo kurwa jest wygięty jak lata z dziadiem.
Ale koło Grzesia!
Mati, siadaj.
Koło Grzesia!
No ja, koło mnie zawsze, tu jest bezpiecznie.
Ja.
Kurwa, gdzie są nasze auta?
Busa nie widać.
Nie zrobimy nic.
Czemu? Ale Ale powiem ci, i tak dużo puszczacie.
Jeżdżą jak bandyty.
Co?
Dobrze puszczacie.
Dobrze robimy?
Ja.
Idzie tam, wracaj.
Ale tamtych nie puszczajcie, żeby ci jechali. Gdzie tam do naszego auta?
Panie, ratuj.
Ratuj to było powiedziane.
Patrz na Niemca.
Gdzie chcesz jechać?
Chuj, patrz, kurwa, nie jest dobry. Dawać, kurwa, dawać, patrz. Chłopie, nie usunie się za chuja. Skurwysyn.
Patrz, jak to idzie teraz.
Patrz.
Teraz to idzie.
Ten chuj nawraca.
No i powiem nie do... Szybko, szybko. Dawaj.
Na co oni czekają, ty?
Coś niesamowitego, nie? Kurwa, kurwa.
To mało powiedziane,
Pa, lewy jedzie. Lewy. Tu ten Volkswagen, widziałeś?
Co, jeden nasz już jest.
Siadamy.
My siadamy, a gdzie bus?
Staniemy gdzieś na
Na CPN zjedźmy, piwo trzeba kupić.
Jedźcie na Bielsko.
Na ziemię zjedziemy.
Tutaj stańcie koło tej chałupki tu.
Nie, na CPN nie staniemy po piwo.
Tu lepiej stańcie, w tym zajeździe.
Tam staniemy na CPN.
Dobra.
Ja idę ku Grzesiowi. Grzesiu, Grzesiu.
Siadaj.
Krystek, ale ty idzie teraz do przodu.
Jedźcie, jedźcie.
Oni się chyba nie zgrali razem.
Stop i chuj. Jedźcie, jedźcie.
Zaraz się policja znajdzie.
To im podziękują, mam nadzieję.
Policji nie ma, jak nie trzeba, no nie, Grzesiu?
Nie widać.
Pacintek. Furuścintek.
Stój, że auto jedzie już. Dobrze, bo kurwa stoi, tam jeżdżą, nie puszczają tutaj tych ludzi. Dobra, jedzie bus powoli. No nie ma go, patrz, jak stoją.
Jaja są na pewno. Idzie tam, idzie tam.
Ja mam dość, kurwa. Klaksony w końcu się używają. Stój. Niemiec, puść trochę tamtych.
Sławek jest.
No tu siedzi.
Idzie tam.
Puść go, puść go, Niemiec! Puść ich, Niemiec, puść ich, puść! Zatrzym tu, Sławek, zatrzymaj tu. Niemiec!
Jeszcze, jeszcze! 10! Raz, dwa, trzy!
Czekaj!
Czekaj.
Pozor, pozor!
Zatrzymaj to! Jeboj! Jeboj! Jeboj, jeboj!
Gdzie jest bus?
Ja mam kurwa do...
Jeboj, jeboj!
A czemu stoją?
Bo tu jest korek.
Kurde.
Gdzie jest bus?
No nie widać go, zadzwoń do tego fenomena.
Zajęte.
Zatrzymaj, Sławek, puść trochę tamtych.
To jest Jasiek najbardziej. Z Klaudią z tyłu.
Czekaj!
Czekaj.
Czekaj! Dawaj jeszcze, pójdź jeszcze!
Dawaj jeszcze.
Dobre, stop! Jeboj, jeboj!
Ja mam kurwa dość.
Jebać, jebać!